Jaki jest związek między jelitami, dietą, a układem odpornościowym?
No, czyli tak jak już żeśmy zaczęli ten temat, tak? Czyli jaki jest związek? Nasze jelita noszą w sobie życie. Naukowcy określają około 2,5 kg tego życia tam się znajduje. Natomiast to są bardzo drobne drobnoustroje, tak? I w przeliczeniu na jednostki jest ich więcej niż całych komórek w naszym ciele. Także wyobraź sobie, Damian, taką sytuację, że w swoim ciele, w jelitach nosisz więcej życia jednostkowego niż wszystkie komórki, które budują twoje ciało.
Mhm.
Naukowcy tutaj jeszcze nie przeliczyli dokładnie, ile komórek zawieramy. Jedni mówią, że około 30 miliardów, niektórzy nawet mówią 100, a nawet widziałem, że 150 miliardów. Także to jest tylko takie zgadywanie na razie. Natomiast niektórzy naukowcy podają, że tej flory bakteryjnej znajduje się 1,8 raza ilość komórek, a niektórzy nawet 10 razy, czyli znowu rozbieżność, no bo wiesz, to są drobne ustroje, tak, drobne elementy, których do końca jeszcze nie można za bardzo zauważyć.
No tak.
I teraz jaki to ma wpływ nasze jelito i to, co tam żyje, na to, jak się czujemy i jak wyglądamy, jak przechodzimy przez życie i czy jesteśmy chorzy. To ma olbrzymie znaczenie. To ma olbrzymie znaczenie, ponieważ wyobraź sobie taką sytuację, że teraz, Damian, na przykład przeprowadziłbyś się z powrotem do Irlandii. Przeprowadziłbyś się do Irlandii, bo teraz jesteś we Wrocławiu, tak? Dobrze mówię, ale mieszkałeś w Irlandii, tak?
Tak, Wrocław teraz obecnie, no.
Przeprowadziłeś się do Irlandii i zamieszkałeś w jakimś tam domu i w tym domu ciebie nie karmią. Okay? Nie karmią ciebie jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień, piąty, tydzień, 2 tygodnie, miesiąc. Jak długo wytrzymasz, mieszkając w tym domu i nie wrócisz po prostu do swojego miejsca, gdzie jest twoje miejsce? Jesteś w stanie może wytrzymać kilka dni, tak?
No nie wytrzymam, no.
5 dni i powiesz, w nosie to mam, nie liczą się pieniądze, chcę wracać do siebie do domu.
Tak.
I tak samo dzieje się z naszą florą bakteryjną. Jeśli nie karmisz flory bakteryjnej, nie odżywiasz tego życia w środku, to oni w pewnym momencie podejmują decyzję, tu nie ma dla nas nic do roboty, tu nie ma nic do jedzenia, tu o nas nikt nie dba, tu po prostu nie ma co dla tego nosiciela przedłużać życia. Nie ma co dla tego nosiciela przedłużać życia, trzeba jak najszybciej wrócić do gleby, żeby po prostu ktoś inny nas przejął. I to jest cała filozofia życia. To jest filozofia, że i żyjąc w homeostazie z tym całym światem, którego nie możemy zobaczyć, ponieważ nasze oczy są w stanie zobaczyć tylko tyle, ile jesteśmy w stanie zobaczyć, nie wiemy o to, o co faktycznie mamy dbać.
Mhm.
I teraz kiedy zadbasz o florę bakteryjną? Kiedy nakarmisz florę bakteryjną, a ona żywi się tylko i wyłącznie błonnikiem. Błonnik, czyli część roślin, która nie jest trawiona przez nas i my z błonnika nic w zasadzie dla siebie nie przyjmujemy.
Flora bakteryjna to zjada, traktuje to jako nawóz, jako pokarm i tym się odżywia i w ten sposób rośnie. Kiedy spożywasz w ciągu dnia wystarczającą ilość warzyw, owoców, kiszonek, ponieważ kiszonki dostarczają nam i jedzenie dla tej flory bakteryjnej, jak również nową florę bakteryjną. Jeśli te rzeczy spożywasz, to twój układ odpornościowy, czyli flora bakteryjna, jest cały czas nakarmiona i ona cały czas będzie o ciebie dbać. Ona cały czas będzie sprawiać w twoim organizmie homeostazę. Ona będzie dążyć do tego, żeby Damian utrzymywał się jak najdłużej przy życiu, ponieważ Damian jest fajnym nosicielem. I to jest najprościej, jak można to tylko wytłumaczyć. Jest bardzo duża zależność. I teraz na przykład, nie wiem czy wiesz, większość osób tego nie wie na przykład, że jeśli patrzy się na komunikację pomiędzy jelitami a mózgiem, to wyobraź sobie, że nawet 10 razy więcej komunikacji idzie z jelita w górę do mózgu, niż z mózgu do jelit. Czyli co jest naszym mózgiem? To, co tutaj nosimy, czy to, co mamy w brzuchu? Naukowcy mówią bardzo często o tym, że jelita to jest nasz drugi mózg. Ja bym powiedział, że to jest nasz pierwszy mózg. To jest coś, co mogłoby tak naprawdę, jeśli ludzie by zrozumieli sens, który chcę przekazać, to by zauważyli, że tak naprawdę potrzebują zadbać o jelita, a mózg zostanie naprawiony i całe ciało zostanie naprawione. To jest aż tak proste. Ale większość ludzi oczywiście szuka bardziej skomplikowanych rzeczy, no bo przecież to nie może być takie proste, skoro w tym nie ma żadnego jakiegoś wielkiego mikroskopu i wydatków milionowych czy miliardowych na jakieś badania w laboratoriach i 15 ślepych prób, żeby udowodnić, że to działa, no to jak to może być możliwe?
Tak.
I dlatego pojawiają się na przykład takie trolle jak tutaj. Zakładają, wyobraź sobie, że od 2 lat jest zakładany cały czas profil oszukańczy, który cały czas ma skupić na sobie uwagę.
A to niech sobie się pojawiają.
Codziennie po 5 takich profili powstaje. Czyli to, co przekazuję, jest komuś nie na rękę.
My nie zwracamy.
Albo to, co przekazuję, jest zbyt prawdziwe, albo to, co przekazuję, uderza w czyjś biznes i ktoś strasznie chce za wszelką cenę zniszczyć moją reputację, bo to jest zbyt proste.
Dokładnie tak.
Ktoś po prostu na tym nie zarobi. Ja mówię do ludzi, zacznijcie jeść warzywa i owoce, nie będziecie potrzebowali ani Mariusza, ani lekarzy, ani nikogo. Po prostu zacznijcie jeść to, co natura chciała.